Hej. W zeszłym roku wprowadzono całkowity zakaz przemieszczania się, a w tym roku Sąd Najwyższy orzekł, że był on całkowicie bez, bezprawny i z pogwałceniem podstawowych y, praw zawartych w Konstytucji. Y, dlatego postanowiłem y, zapytać, y, wydaje mi się, w dobrym miejscu, mianowicie y, na policji, ile osób y, zostało spisanych na podstawie tego nieprzepisowego prawa, ile osób spotkało się z tym, że został nałożony na nie mandat i jakie mają drogi odwoływania się albo walczenia o swoje prawa ci, którzy ponieśli konsekwencje tego bezprawnego rozwiązania. Dlatego, że służby i policja były informowane o tym, że ten zakaz jest niezgodny z konstytucją, że nie jest zapisany w ustawie, że nie szanuje praw człowieka, a mimo to prowadzili działania, które miały na celu przymuszenie do tego, żeby zostać w domu. I oczywiście sądy anulowały część tych mandatów, ale zastanawiam się, ile z osób na przykład stwierdziło, że łatwiej jest zapłacić ten mandat pięćdziesiąt, sto czy dwieście złotych albo pięćset i mieć z głowy, a ile osób na przykład w ogóle nie wiedziało i uznało, że no trudno, złamali prawo i powinni ponieść tego konsekwencje. No i też warto byłoby się zagłębić jeszcze i spróbować sprawdzić dokładniej, jak wygląda kwestia przymusowego zakrywania twarzy i jak się ona ma do przepisów. Oczywiście ostatnio coś teraz zmienili, co też będzie wymagało pogłębionej analizy dotyczące zakrywania twarzy, bo nie chodzi o to, żeby na złość komuś nie zakrywać twarzy, tylko chodzi o to, żeby żyć w pewnej rzeczywistości, na którą się teoretycznie zgadzamy. Więc jeżeli państwo podejmuje działania ograniczające swobodę działalności gospodarczej, przemieszczania się i narażania ludzi na to, że będą ponosili konsekwencje na przykład związane z różnymi chorobami płuc przez to, że się chodzi z zakrytą twarzą przez tyle czasu, to warto sprawdzić, czy robią to zgodnie z przepisami, na jakie teoretycznie się zgadzamy, mieszkając w tym kraju, i czy robią to z podstawową zasadą poszanowania swoich pracodawców, tych, z których podatków są ich pensje, tych, którzy teoretycznie dają im mandat zaufania i chcą, żeby w ich imieniu wprowadzali pewne rozwiązania i decydowali o czymś. Dlatego <clears throat> wysyłam pisemka takie, jakie są w opisie do tego filmu. Jest do nich link, żeby się z nimi zaznajomić. Do komendy miejskiej w Lublinie, do komendy wojewódzkiej, w Lublinie i do Komendy Głównej Policji. Sprawdzimy, ile takich działań funkcjonariusze podjęli i zobaczymy, czy policja odpowie na temat możliwości odwoływania się bądź, bądź, bądź dążenia do poniesienia konsekwencji przez funkcjonariuszy, którzy de facto przekroczyli swoje uprawnienia, działając wbrew konstytucji i wbrew ustawie o policji. Dlatego, że część funkcjonariuszy potrafiła do tego podejść normalnie i w momencie, w którym uzyskiwali informacje o tym, że jest to nielegalne, swoje działania ograniczali, chociaż i tak nie powinni prowadzić, nie wiem, spisywania i pouczania i w ogóle, a część bardzo zawzięcie i ochoczo, że tak powiem, wystawiała mandaty. Nawet jeśli to były mandaty związane z tym, że dostawali taki przykaz z góry albo mieli do wyrobienia pewną normę, no to w razie czego oni mogą też dążyć do tego, żeby ukarać swoich zwierzchników, którzy przymuszali ich do prowadzenia nielegalnego działania. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do zobaczenia.